Siema, będzie to krótki backstage sesji zdjęciowej przy użyciu Canona R-ki. Myślę, że będzie to materiał dla osób, które się zastanawiają nad zakupem tego bezlusterkowca. Tak więc zapraszam do obejrzenia. R K K. A więc zaczynamy naszą sesję zdjęciową od pierwszej lokalizacji. Moją modelką na dzisiaj jest Paulina, której Instagram zamieszczam tutaj oraz w opisie filmu. Niebieski kwadracik, który widzicie na wizjerze, to funkcja eye tracking, czyli funkcja śledzenia oka. Skorzystałem z niej na całej sesji, a więc sami możecie ocenić, jak się sprawuje. Dodam również, że przy tej sesji skorzystałem z obiektywu osiemdziesiąt pięć milimetrów jeden dwa od Canona, który jest dosyć wolnym obiektywem, jeśli chodzi o autofokus. Don't forget, subscribe. No a tutaj możecie sobie zobaczyć kilka zdjęć wybranych przeze mnie. Oczywiście zdjęcie po lewej stronie jest przed, czyli takie prosto z aparatu, zaś zdjęcie po prawej stronie jest po obróbce kolorystycznej oraz retuszu. Dodatkowo po lewej stronie macie wszystkie ustawienia, które zostały użyte przy danym zdjęciu. I w tym momencie kończę już swoją gadaninę, abyście mogli sobie spokojnie zobaczyć, jak to wszystko działa.
Don't forget subscribe.
Don't forget, subscribe. Materiał się za momencik kończy, a więc chciałbym tylko powiedzieć, że kolejny film to będzie tutorial z Photoshopa, w którym pokażę, jak skorygować skórę, czyli blade partie na ciele. A na dzisiaj dzięki i do następnego.